Oto pięć najlepszych porad, które pomogą Ci przetrwać ponad trzysta nocy w grze. Słuchaj uważnie do samego końca.
Numer jeden. Większość graczy sadzi drzewa tak, żeby można było ścinać je stojąc w jednym miejscu. Ale jeśli posadzisz sadzonki w kształt litery U i poczekasz, aż urosną, możesz ściąć nawet osiem do jedenastu drzew naraz. Numer dwa. Czy wiedziałeś, że rewolwer to jedna z najmocniejszych broni w grze? Jeśli po każdym strzale szybko przełączysz się na inny przedmiot i z powrotem, możesz strzelać jak z karabinu maszynowego. To sprawia, że rewolwer jest mocno niedoceniany, nawet przy porównaniu z karabinem i raygunem. Numer trzy. Zawsze stawiaj swoje farmy w jednym miejscu. Nie rozrzucaj ich po bazie, tak jest szybciej i bardziej wydajnie. Dzięki temu zbierasz plony błyskawicznie i oszczędzasz miejsce. Numer cztery. Jeżeli wylosuje ci się żaba, możesz schować się w jeziorze. Tam nikt nigdy cię nie zaatakuje. Więc nazbieraj jedzenia i wbij nieskończoność dni. I najważniejsza zasada numer pięć. Twórzcie teamy, grajcie wspólnie, pomagajcie sobie nawzajem, atakujcie razem, dzielcie się zasobami i obowiązkami. Podobały się porady? Zostaw like i komentarz, bo...